Dzisiaj ocenimy piosenkę od Kotolgi Finlandia. Jak jeżeli Ci się mój content będzie podobał, to nie zapomnij zostawić suba z dzwonem i łapeczki w górze oraz wbicie na serwer Discord. Już nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Dzisiaj oceniamy piosenkę od Kotolga Finlandia. Ta, co się przewijała na TikToku. No i lecimy. Cholera, zapomniałem wyciszyć. Finlandia.
Każdy kot na dzielni ma mieć Sigmery i chainy.
O cholera, ale to buja właśnie, ja to słyszałem. Ty, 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 chainy, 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 ty. Moja Finlandia.
Jara mnie to widać, ale nie świeci
Hello.
Siemanko kotu. Pozdrawiam. Pozdrawiam kotów słodkich.
mój gijak. Daję styl na viral, a ty stary jak Nokia. Winowała miasto, a nie jestem architektem.
Fin, fin, fin.
Update'uję bingo, nie jestem żadnym
Na początku jest, ale to buja nieźle. Ja to słyszę. Obejrzmy dalej.
projektem. Każda z moich bestii ma mieć prezydenckie chainy. Zimne jak Helsinki, każda
Zgaduję, że to nagrywali to w Warszawie. Właśnie, ten teledysk.
diamentowe zęby. Casting wszedł na teren, teren stał się niebezpieczny. Sercem za Finlandią, ale orzełek na piersi. Finlandia, jak Mikołaj dostarczy paczkę, będzie temu tam. W Finlandii jestem milionerem, cringe to waluta. W mojej Finlandii urzędowy język brainrota. Teraz kojarzą tylko Fin, a nie Travis Scotta.
Pozdro do Travisa Scotta.
Kot na dzielni
Chainy, chainy, ty.
Moja Finlandia.
Ja, moja Finlandia. Ale Sigma Skibidi there is. Dobra, nieważne.
Każdy kot na dzielni ma mieć Sigmery i chainy. Chainy, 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 chainy. Moja Finlandia.
Finlandia. Jeszcze się przewijałem tam TikToki. Ile by pana oceniła teledysk? Mega zarąbiste. Można powiedzieć 10 na 10. Tak można powiedzieć. Łapeczka w górę dla Fin Fin i Finlandii. No to możemy skończyć odcinek. No jak nie zapomnij suba z dzwonem i łapeczki w górze, bo będą przychodzić powiadomienia z nowymi filmami, a nie chcę, żebyś przegapił. No i pozdro.